Dobra, mamy sobotę, kolejny bardzo gorący i ładny dzień, więc jedziemy sobie taką małą mini wycieczkę do Torunia. I sto trzydzieści kilometrów w jedną stronę, więc w miarę na luzie. Co do Audi, to idę na jakiś rekord chyba, jeśli chodzi o spalanie, bo trzysta czterdzieści kilometrów przejechane, a tam jeszcze coś zostało nawet, więc zazwyczaj to już około trzystu trzeba tam szukać stacji. Chyba jakoś ostatnio delikatnie jeżdżę. Mały przystanek i jakieś rekordy. trzysta sześćdziesiąt, a tu jeszcze kawałeczek do rezerwy. Według komputera dziewięć dziewięć. Kurde. Dobra, musiałem zjechać, bo nie wiem, gdzie będzie następna stacja, a tym bardziej Orlen. Ale tutaj grubo poszliśmy. trzysta dziewięćdziesiąt dwa kilometry. Jeszcze rezerwy nawet nie ma. Coś tam, coś tam jeszcze zostało. Spokojnie czterysta bym przekroczył. Komputer pokazuje, że jeszcze na dziewięćdziesiąt kilometrów jest paliwko. No ale na rezerwie nie chcę jechać, bo nie wiem, gdzie tam dalej będę mógł tankować. Według komputera dziewięć trzy, przed chwilą dziewięć dwa było. Dobra, zaraz zobaczymy, ile to faktycznie wyszło. Dobra, z dystrybutora wyszło dwanaście dziewięć, co prawda. E, ale to i tak dobrze, bo to wcale nie było jeżdżone jakoś w trasie, tylko, tylko właśnie tak dosyć mocno mieszane miasto, gdzieś tu w okolicy i tak dalej, więc jak nie, nie jechanie czterysta kilometrów prosto, to i tak bardzo, bardzo jakiś ciekawy wynik wyszedł, nie wiem skąd to się wzięło, ale spoko. A to spalanie to oczywiście jakoś tak w miarę normalnie, jadąc co najmniej przepisowo, nie że tam jakoś wolniej, bez jakiegoś dziadowania z klimatyzacją i tak dalej, więc kurde, nie wiem, czy przez to, że cieplej jest na dworze, teraz jakoś mniej pali czy coś, bo też było w międzyczasie parę razy trochę mocniej e, pałowane, więc no nie wiem, fajnie, zobaczymy, czy tak będzie się powtarzać. Eee.
Let's fly to the top. Mm, nobody can push us down. Let's rise like an oak. We fear no wax or any soul.
Once upon a time, someone told me that I can't do anything. He made me suffer a long time, but now the past is gone. I know I won't lose. I believe in myself, cause I feel like I got it. Hey, let's fly to the top. Mm, nobody can push us down. Let's rise like an oak. We fear no wax or any soul. This story could be yours. You got nothing to lose.
Toruń i po Toruniu. Fajnie, ładne, ale tak mega gorąco, że ciężko tam było wytrzymać między tymi, na tych uliczkach starych. Taka patelnia tam była chyba z czterdzieści stopni, więc no połaziliśmy, zobaczyliśmy więcej wszystko, ale, ale jedziemy już do domu, bo ciężko tam wytrzymać. Ale fajnie było. Podobało ci się? No. Super.
Patrzcie, co dostałem od my friendów. Takie ciężarki na kierownicę. Te już są takie trochę przyjechane. A to są takie dłuższe, ładniejsze. Ciekawe, jak, czy będzie pasować. No i tak to wygląda. Ładnie. Z tym, że nie wiem, czy to będzie dobra zmiana, bo one co prawda są dłuższe, ale tak naprawdę sporo lżejsze od tych oryginalnych ciężarków. Więc nie wiem, czy to nie wpłynie na, na jakość jazdy. No nie wiem, zobaczymy.